Rusz głową, postaw na Jezusa to zestaw pomocy multimedialnych dla katechetów i uczniów szkół gimnazjalnych.
Rusz głową.
Postaw na Jezusa, przyłącz się do nas, już czas w drogę ruszać.
Rusz głową.
Sprawdź argumenty, nie pożałujesz tego, możesz być pewny.
Rusz głową.
To się opłaca, sprawdź, co ten wybór dla ciebie oznacza.
Rusz głową. Daj sobie szansę, byś był szczęśliwy na zawsze.
W ramach cyklu Rusz głową, postaw na Jezusa przedstawiamy dwa kolejne odcinki. C jak czas, idę jak dom.
Rusz głową.
Czas w sporcie to ważny wyróżnik. 1/100 sekundy, a czasem mniej decydują o tym, że ktoś zdobył złoty medal, a ktoś tylko srebrny. Ale bywa i tak, że właśnie cierpliwość i czekanie do końca gwarantują sukces.
W dzisiejszych czasach wszyscy gdzieś biegniemy, no ten czas musimy cały czas sprawdzać. Zegary, które naprawiamy, pomagają nam kontrolować trochę ten czas, który nam ucieka.
Gdyby zrobić taki eksperyment i kciukiem lewej ręki przytrzymać się za nadgarstek prawej ręki i tam tętni tętno, to to jest czas każdego z nas. I to już nie jest abstrakcja, bo to jest nasze życie.
Wieczność to jest stan nieskończoności, który funkcjonuje poza czasem. Wieczności czasu nie ma.
Nie ma na co czekać, czas przez palce ucieka, chociaż ściska nas czasem w gardle wspomnień rzeka. Szukając celu w potoku słów i ich znaczeń. Ktoś nas rozliczy kiedyś z niespełnionych marzeń. Stanąć na moment w miejscu, poczuć bicie swego serca. Dopóki krew krąży, nie możemy przestać.
Albert, czas ucieka, wieczność czeka.
Rusz głową.
Dom, ten wyraz, ten trzyliterowy wyraz jest jednym z ważniejszych wyrazów w moim życiu. Absolutnie związany z wyrazem miłość.
Dom oczywiście kojarzy mi się z moim domem rodzinnym, z moją mamą, z moim tatą, z takim bardzo ciepłym kątem, do którego zawsze chciałam wracać.
1, 2, 3. Gdy wyjeżdżam, powracam tam, gdzie jest mój dom. Tam jestem u siebie i czuję się bezpiecznie. Choćby z końca świata wracam do domu. To mój mały raj na ziemi, moja własna przestrzeń. Gdy odejdę stąd na zawsze, będę okupował raj. Tam mój Ojciec Niebieski zabukował dla mnie miejsce. Będę znów u siebie, w progu raju będę stał. Więc nie zdziw się, gdy szukasz mnie, że mogę być u siebie.
Kościół to dom Boży. Pierwotnie mówiono dom Kościoła, ale potem ta nazwa uległa skróceniu i został po prostu Kościół.
Ja wiem, że Bóg nam obiecał, że jak przejdziemy na tą drugą stronę lustra, to tam czeka na nas totalnie wypasiony dom. I to taki, że te wszystkie, nie wiem, wille najlepsze są niczym przy tym.
Rusz głową.